Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jesteśmy u pana Henryka Poloka. Witam serdecznie w oddziale.
Witam. Oddział Skoczów zero sto dwadzieścia siedem, okręg Bielsko-Biała.
Okej, tutaj mamy taki zestaw pytań przygotowany, żeby o, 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 o wszystkie, o, żeby nie zapomnieć o niczym. To może zaczniemy od wyników, jakie w tamtym sezonie pan uzyskał.
Witam wszystkich miłośników i sympatyków gołębi pocztowych. Jakie wyniki uzyskałem w ubiegłym roku? Na oddziale, znaczy sekcję, sekcję to jest najniższa jednostka, to wiadomo. Wygrałem sekcję w lotach gołębi starych, w lotach młodych jestem trampkarzem, jak się to mówi, słabo lotuję i nie dokładam się do tego, nie potrafię tego dobrze robić. Przyznaję się bez bicia. A jeśli chodzi o gołębie stare, to w sekcji wygrałem, w oddziale w generalnym mistrzostwie zająłem czwarte miejsce, czyli pierwszego przodownika. Potem żeśmy mieli jeszcze dodatkowe dwa współzawodnictwa. Jedne to były loty średnie trzysta i pięćset. Seria przy tym była piętnaście na piętnaście, więc na sto procent trzeba było lecieć. I tam zająłem y, drugiego wicemistrza, trzecie miejsce. I drugie współzawodnictwo w oddziale dodatkowe to było loty maratońskie, też seria kompletna. Loty siedemset dziesięć dziesięć, loty maratońskie długie pięć pięć. I tam zrobiłem też trzecie miejsce drugiego wicemistrza oddziału. Na rejonie ziemi cieszyńskiej zająłem czwarte miejsce. W ogólnym, w okręgu wygrałem kategorię maraton w okręgu. W kategorii A byłem szóstym przodownikiem, dziewiąte miejsce. Potem były dwa mistrzostwa jeszcze takie siedem z pięćdziesiątki, to byłem dziesiątym przodownikiem w okręgu. I mistrzostwo całej loty maratońskie, trzynasty przodownik, czyli szesnaste miejsce w okręgu. I na dodatek jeszcze wygrałem, bo jeszcze mamy serię z dziesięciu sześć z lotów maratońskich, z tych siedemsetek, więc z drugiego maratonu miałem trzecią serię sześciu gołębi szybko, po szybkości, a z y, trzeciego maratonu z siedemsetki miałem drugą serię po szybkości w okręgu.
Czyli zadowolony pan jest.
I to, i to był oddział i okręg. No to tak na dodatek jeszcze w regionie krakowskim, to tam jest wiadomo region czwarty krakowski, to tam byłem w maratonach szósty przodownik i w G M P byłem tam gdzieś chyba dwudziesty piąty, dwudziesty szósty przodownik w, tych, w tym regionie, a w okręgu byłem jeszcze drugim wicemistrzem w G M P, bo o tym żem zapomniał.
O kurczę, to spo, sporo tego.
No, no a na dodatek się też udały dwie kategorie zrobić w Mistrzostwach Polski.
Mhm.
No to w kategorii maraton byłem trzydziesty w Polsce, dwudziesty siódmy przodownik, trzydzieste miejsce.
Mhm.
I w kategorii G M P w Mistrzostwach Polski byłem sto drugi przodownik, sto piąte miejsce w Polsce. No i to i na dodatek jeszcze miałem gołębia na wystawie ogólnopolskiej w kategorii maraton, bo to są moje ulubione zabawy, pięćset plus kilometrów.
Tak.
Miałem ósmego gołębia w Polsce w kategorii maraton.
A na ten rok jak pan się zapatruje?
A na ten rok, znaczy się, patrząc na gołębnik, na gołębie, zaplecze jest duże, bo gołębi mało pogubiłem w ubiegłym roku, no więc nie było, wiadomo, selekcję trzeba było zrobić po lotach starych, tam usunąłem kilkanaście gołębi takich czterolatków, pięciolatków, co tam, jak się to mówi, nie za-, zasłużyły, żeby pracować dalej.
Tak.
Trzeba było zrobić miejsce dla młodych gołębi, a w lotach młodych na trzydzieści sześć gołębi, yy, co zaczynałem loty, to zostało mi gołębi trzydzieści trzy, w tym było dziesięć, jest trzynaście samiczek i dwadzieścia samców. Jakoś mam, że u mnie się na gołębniku mam tendencję, że jest, rodzi się, rodzi się więcej samców, no ale tak, tak to już jest.
Mhm.
No i mam w tej chwili prawie osiemdziesiąt gołębi na ten sezon do lotów starych. No ale znowu mamy, jak się to mówi, program lotowy taki bardzo wymagający, bo mamy szesnaście lotów zaplanowanych w oddziale. To jest od sto pięćdziesiąt do tysiąca, w tym mamy pięć maratonów, trzy siedemset pięćdziesiąt, dziewięćset i tysiąc, cztery loty pięćset, bo tam jeden jest czterysta dziewięćdziesiąt i dwa pięćset pięć, trzy pięćset pięćdziesiąt.
Mhm.
No i wiadomo, do tego jest tych lotów jeszcze siedem takich w kategorii A B do trzysta pięćdziesiąt, nie?
Okej, czyli pan się skupia na tych dalszych lotach.
No. No, trzeba lecieć cały program, bo to jest podstawa, wiadomo, żeby, żeby cię było widać gdzieś dalej, to musisz się dołożyć od startu do, met-, do mety.
A czyli na cały... Do końca.
No, ale bardziej mnie cieszą te loty pięćset plus, takie co trzeba Gołębie muszą więcej popracować, a hodowca musi też więcej dać z siebie.
Mhm.
No bo tak na te sto czy, czy trzysta, jak troszeczkę wiatr pomoże, co gołębie są za trzy i pół godziny z takiego trzysta pięćdziesiąt kilometrów, no to taki lot flug, że one nawet nie poczują, że były na locie, bo tylko mają taką przebieżkę. No a jeżeli one te trzysta pięćdziesiąt kilometrów muszą lecieć pięć, sześć godzin, no to już jest praca.
Mhm.
No.
No tak, tak.
To więc wysiłek tego gołębia jest zupełnie inny i przygotowanie do takiego lotu pod wiatr to też jest inny.
To...
Tam trzeba dołożyć w akumulatory trochę więcej. No.
A jakieś zmiany względem tamtego sezonu w pracy hodowlanej u pana się zmienia, czy jest cały czas ten sam system co roku?
To znaczy się lot, lotuje totalem, to samce, samice, no bo tak mnie to jakoś... Nie lubię, jak mi gołębie stoją w gołębniku. Ja jestem zadowolony, jak w sobotę wywiozę wszystkie gołębie z domu i mam pusty gołębnik, mogę wyczyścić, jak się to mówi, wyszpachlować.
Mhm. Tak.
Na, na, chociaż u mnie sprzątanie to jest codziennym jakąś tam rutyną. No nie, no nie potrafię wchodzić do gołębnika i deptać po, po odchodach.
I jakieś... Tak, tak.
No bo to jest, to mam małe gołębniki i wolę mieć pod nogami i w duklach wszędzie czysto, bo tak jakoś się lepiej z tym czuję.
No dokładnie.
No, no.
A jeżeli chodzi o chorobę w tamtym roku albo lub, yy, lub, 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 lub.
Choroby. Choroby jako tako już parę ładnych, ostatni tak, taką ciężką chorobę adeno to miałem w dwa tysiące piętnastym roku, ale to przez własną, własną niedbałość, bo myślałem sobie, że jakimiś tam proszkami cudownymi ogarnę temat y, adeno, nie szczepiąc gołębi.
Mhm.
No i jak mi weszło, to od razu była nie tylko adeno, ale paramyksowiroza i, i upadki, i, i do trzech lat miałem całe stado z dwa tysiące piętnastego roku wyzerowane.
Kurczę, to słabo, słabo.
Także, także przyszedł taki okres, że trzeba było mieć trzy czterolatki z danego rocznika, ale rocznik był wyzerowany, no niestety.
No.
I od, od tego czasu szczepienia, tylko że ja podchodzę do szczepień tak, że w gniazdach szczepię pierwszy raz tą szczepionką słowacką R P.
I od nowa wszystko.
Jak mają młode w granicach dwadzieścia trzy, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia do dwudziestu pięciu dni, bo wiadomo, to nie są gołębie, że wszystkie ci się w jeden dzień naniosły i, i w jeden dzień dorośnięte są, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
Tak, te trzy cztery dni trzeba liczyć różnicy w, w lęgu, nie?
Mię- Mhm.
No ale szczepię w gniazdach i szczepię wszystkie młode, te, które idą do mojej hodowli i te, które idą do kolegów na zewnątrz, wszystkie są zaszczepione.
Mhm.
A drugie szczepienie to robię, jak szczepię z rozpłodu, do, dokładam do siebie, nie, bo wiadomo, coś tu nie wyjdzie, tam by się chciało więcej, albo coś się rozbiło, bo to się też tak zdarzyć może.
Mhm.
No wtedy jak dokładam drugi lęk do siebie na odstawkę, to szczepię drugi raz gołębie młode.
I od razu szczepię ospę, ale drugie szczepienie przeprowadzam szczepionką słowacką też, ale tą P H A, Paramyxoherper adeno.
Mhm.
I od razu ospę. Tylko że ospę też robię iniekcyjnie, nie przez drapanie. Dwie strzykawki, jedną biję do, i biję do szyi obydwie szczepienia, tylko żeby tą P A H szczepię zero przecinek trzy milimetra, a tu zero przecinek dwa insulinówką cieniutką biję drugą strzykawkę i pozamiatam.
Okej. Jest spokój. Czyli to jest główny taki sposób zapobiegania?
Zapobiegania gołębi przed chorobami. Mówią tam niektórzy takie rzeczy, opowiadają, że ospa się przeniesie na gołębie stare, że spadek formy. Nie wiem, może, może nie. Może nie. Ludzie jedni w to wierzą, jedni powiedzmy, ja to robię, bo tu mam kolegę lekarza weterynarii, Tomka. On tak robi, a po to się uczył, że wie, z czym się to je.
No dokładnie.
Co, co ja się będę więcej wymądrzał, jak ja jestem, powiedzmy, rzeźnikiem, a nie lekarzem weterynarii. No.
No tak.
Więc jego wiedza w, w tym kierunku opieki nad gołębiami jest nieporównywalnie większa od mojej, no więc trzeba się słuchać, jak się to mówi, tych, co się na tym znają.
No tak, ale od dwa tysiące piętnastego roku ma pan spokój z chorobami, więc...
Jakieś tam wejdzie osłabienie, znaczy się te treningi, kabiny początkowe, wiadomo, gołębie troszkę stresa dostają, no to, ale to tam sodiazot, ewentualnie jeszcze do tego kolistynę, to jest lekki antybiotyk, trzy cztery dni i gołębie możesz koszować już, jeżeli to zauważysz zaraz po locie, nie?
No. Tak, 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 tak.
Bo niektórzy, że przylatują do gołębnika, wsypie, wodę postawi i leci. No nie ma czasu popatrzeć, ale jeżeli ktoś, kto umie patrzeć, no to takie rzeczy się od razu wychwyci, nie?
A później... Tak. To trzeba chyba zauważyć w porę, bo później...
No, raczej, raczej powinno, bo to jest podstawa, że wtedy z, ty zaingerujesz, bo tak trzeba i jest efekt tego.
Tak.
A jak to prze, y, zaniedbasz od trzy dni, to potem już jest środa, kiedy ten antybiotyk podać, a tu jest w sobotę wkładanie.
Mhm. No tak, no tak, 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 tak.
No i potem Jezus Maria, połowa stada zgubiłem.
No, no. A teraz zbliża się też okres lęgowy. Yy, jak to u pana wygląda? Kiedy pan zaczyna?
Znaczy się tak, jutro, poniedziałek, mam taki, taką, zawsze sobie to co roku robię w styczniu, okresy, akurat teraz jest ciepło, są fajne warunki, jutro sobie zrobię wstępne parowanie.
Mhm.
Te stare pary, które tam są, wiadomo, w lotach, po lotach starych, jak zrobię selekcję, przeparowuję gołębie, żeby od razu sobie ustawić takie pary, jakie chcę mieć na przyszły sezon.
Okej.
I to już jest u mnie załatwione, nie?
Mhm.
Stare pary wchodzą do siebie, A wiadomo, tam gdzieś brakuje samczyka czy samiczki, no to tam roczne młode samiczki w to muszą wejść, a, a młode gołębie, niektóre się już tam w, lot, w gołębniku młodych zaczęły układać, więc nie rozkopuję tych par, jeżeli one mi tam nawet pasują, czasem one się lepiej dobiorą niż ja bym sobie pomyślał, bo same się ułożą, one coś do siebie poczują, poczują i tak jest.
No.
No i tak zostawiam te parki i na trzy dni robię taką wstępną pokarmię, potem zamykam w gniazdach, tylko obserwuję to, żeby mi się nie biły, żeby nie doszło tam do kłótni, że przyjdzie zielona samica jest bez skalpu.
No.
No więc trzeba tego przypilnować. Jeżeli zagra para, widać ten kontakt, jest to, to przywiązanie, para zostaje i są zamknięte dwa dni. Tam tylko tyle karmię, czy, i żeby się napiły gołębie. One tak zagrzeją się, potem ich rozłączam i parowanie takie już właściwe. Około siedemnastego, dwudziestego luty, wtedy już łączę i rozpłód, i gołębie lotowe.
A i, y, jak się nie łączą już same, to czym pan się kieruje w łączeniu?
Przede wszystkim, jeżeli one nie chcą iść do siebie,
Zobaczę, czy się nagrywa.
bo tak też, tak też czasem bywa, że para się nie, po prostu nie lubi.
Jest okej.
Staną obok siebie i będą się biły, nie?
Mhm.
Albo samica, jak jest starsza samica, jest ona w swoim gnieździe, a samczyka się tam posadzi, bo chciałoby się jakiegoś rocznego tam fajnego samca włożyć w to, ale ona jest tak mocna, czuje się w tym gnieździe, że ona mu tam nie, nie pozwoli być. Więc trzeba to tak wyczuć, żeby od razu tego samca zabrać i podstawić innego, którego ona przyjmie.
Mhm.
Para się powinna polubić. To wtedy jest jakiś, no i szczególnie do lotów, bo co to jest za para, jeżeli one no, sparowały się, wysiadły te jajka, ale one potem ciągle patrzą obok.
Tak, tak, tak. No.
A jeżeli one, one zagrają tak na miłość, no to i przyloty są lepsze z tego.
Tak, to jest z jednej strony motywacja dla nich, nie?
No motywacja oczywiście, no.
A y, rasami? Kieruje się pan rasami, czy bardziej właśnie...
Znaczy się, u mnie tu jest, y, znaczy się rasy. Rasy to jest, mam gołębie już od kilkunastu lat. Już na tych, na wcześniejszych filmikach mówiłem, że dostałem po śmierci przyjaciela, żona robiła se likwidację hodowli w dwa tysiące dwunastym roku i dostałem pięćdziesiąt gołębi z tej hodowli świętej pamięci Józka Gacha. I te gołębie już tych oryginałów nie ma, bo to wiadomo, najmłodsze już by dziś miały trzynaście lat, no to to się wszystko skończyło, ale są dzieci, są potomki i to są linia Gertz, tam jest Werkameny, mam coś z gołębi Van Loon i Van Hove. I z te gołębie tak po prostu między sobą łączę, no i coś, coś z tego wychodzi. No wiadomo, jeszcze tak hodowcy, jak się to mówi, między sobą też robią wymiany, czy to z Karolem Paszkiem, mam od niego fajne gołębie, które mi też lecą i z tego umiem pociągnąć.
Mhm.
Karol chce coś ode mnie, dos-, też mu, z czego by sobie nie życzył, no to, to się wymienimy, no bo, bo tak trzeba się szanować, no.
To zawsze... Tak. No tak, tak, sport ma, sport ma łączyć, a nie dzielić, nie?
No, no, no i jeżeli się kumplujemy przez tyle, tyle lat, no to, to jak tu sobie Chcesz z tej gołębi, dostaniesz z tej gołębi.
Tak.
Ja będę chciał coś od ciebie, jak co mi tam się gdzieś pokaże, czy gdzieś mi coś brakuje, no to się uzupełniamy. No, tak, tak to przynajmniej wygląda.
Dokładnie, dokładnie. Pomagacie sobie.
No.
A na przykład y, styczeń, jak y, wygląda praca hodowlana i przejście ze stycznia na luty w karmieniu?
Znaczy, znaczy się tak, u mnie nie ma y, tak zwanych kuracji, bo ja y, robię jedyną kurację, co robię, to gołębie po spierzeniu tylko odrobaczam.
Mhm.
Odrobaczam inwermektyną. Jest to środek taki niby do świń, co na odrobaczenie jest też na glisty.
Mhm.
Jest to skuteczne. Dwie kropelki do dziuba, jedną kropelkę na brzuch, bo to jest środek, który zabezpiecza przed y, tymi insektami, przed pasożytami zewnętrznymi i wewnętrznymi.
Okej.
Jeśli chodzi o jakieś tam rzęsistki, yy, bajtryle, yy, tri, różne, tych, tych rzeczy nie robię, bo skończy się pierzenie, biorę gołębie, dwa, dwa z każdego gołębnika, jadę do lekarza, on mi robi posiew na grzyba, on mi robi wymaz na rzęsistki, on mi bierze kał na, na wszystko. Nie mam glist, nie mam kokcydii, nie mam rzęsistków, nie mam grzyba. To co ja mam robić?
Wszystko zdrowe. No dokładnie.
Ładować w te nerki, bajtryle, inne, inne rzeczy.
No nie. Jak nic nie ma.
Niektórzy tam słyszę kurację, no mówią, że jak już drugi, trzeci raz bajtryl jedziesz, to wystarczy czternaście dni, ale pierwszy dzień, pierwsza kuracja dwadzieścia jeden dni. No to ładuj antybiotyk przez dwadzieścia jeden dni do siebie.
dwadzieścia jeden dni.
No, jedni uważają, że tak trzeba. No,
No zależy kto pewnie jaką hodowlę, jakie problemy ma, nie?
no a no, czym więcej z tą chemią będziesz wchodził, tym, tym słabsze zdrowie będzie.
Tym gorzej. No tak, to...
No bo wtedy, jeżeli ty będziesz tymi antybiotykami jechał, a nie daj Boże, coś by ci weszło w ten gołębnik, jak przyszłoby potem zrobić antybiogram, ten antybiotyk nie działa, ten nie działa, ten jest oporny, ten taki, a może dziesięć antybiotyków, które byś tam chciał zastosować, z tego jeden łapie, dwa yy, niecałkowicie.
Mhm. A były ładowane.
I czym to potem leczyć?
No. No tak, no tak, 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 tak.
Jak tyś już przejechał te wątroby i te, te gołębie już wszystko mają w sobie.
No. No, to, no i tu...
Także w to się nie bawię, nie wiem, od lat nie stosuję żadnych takich tych kuracji dodatkowych.
A karmienie? Styczeń i później przełom lęgi?
Przede wszystkim yy, po wypierzeniu to wiadomo, jest koniec grudnia. Przede wszystkim u mnie gołębie są w parach przynajmniej do końca roku.
Mhm.
Nie rozdzielam par, one siedzą, nie, nie noszą mi jajek, pierzą się dobrze. One są bardziej zmotywowane, jak one, one dłużej są ze sobą. Nie rozłączam, tak jak chłopcy mówią, loty się skończyły, młodych rozdzielam płciowo, one się mi szybko wypierzą.
Mhm. Mhm.
Mi nie chodzi o szybkie wypierzenie gołębi, tylko o dobre wypierzenie gołębi.
Tylko dobre.
Bo tak sobie pomyśl, jeżeli chcesz coś szybko zrobić.
Tak, tak, tak.
Ten organizm Dostanie tam te produkty, witaminy, minerały, wszystko. Ale jeżeli rośnie jedno pióro, za dwa tygodnie drugie pióro i trzecie, i tak po kolei, i to pierzenie trwa do końca grudnia.
Mhm.
Ale jeżeli rozłączysz te gołębie we wrześniu i sypną dwa, trzy naraz, dwa, trzy naraz i ktoś mówi, w październiku ją gołębie wypierzone na zicher.
Mhm. To
No ale jak można zbudować dobre to pióro, jak ono dostaje podwójne, potrójne obciążenie?
no. No tak, no wtedy nie idzie w jedno pióro, tylko w te trzy, nie? I, i, i nie ma takiego.
A one mają czas się do końca grudnia wypierzyć, a nawet w styczniu jeszcze. Przecież to są gołębie dorosłe, one się mają wypierzyć, ale nie. A druga sprawa, jak one się wypierzą szybko, to one też szybciej zaczną się w przyszłym roku pierzyć.
Mhm. Mhm.
Ponieważ gołąb ma ten cykl.
Tak.
I jak coś wcześniej zaczął, to za rok on to zaś wcześniej rozpocznie.
Mhm. Tak, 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 tak.
No. A jak on to będzie przetrzymywał dłużej, bo są to gołębie, które mówią, kurczę, wkładamy na siedemsetkę, to jest pół lipca, a już mam gołębie na, cztery, na pięciu piórach.
Mhm.
Na sześciu piórach to jest już jeszcze bardzo dobrze. A inne otwiera skrzydło, jest jedno zrzucone albo nie zrzucone. I jest na pełnym skrzydle do końca sezonu.
Mhm. No, no.
No maksymalnie dwa, jak się sezon skończy. To jest silne skrzydło, pełne skrzydło.
Tak, które sobie poradzi gdzieś tam nawet w takich warunkach cięższych, nie?
W trudnych warunkach. No, no na tym, na tym tak ja to widzę i tak to, tak to stosuję. U mnie dopiero w styczniu potem gołębie dostają pięćdziesiąt procent owsa czarnego, dwadzieścia pięć procent pszenica, jęczmień i dwadzieścia pięć procent dobra mieszanka.
Mhm. Mhm.
Także one mają też mieszankę, żeby, jak się to mówi, nie zapomniały, że coś tam jeszcze też kukurydza, grochy i inne rzeczy są, są w tym.
Tak.
A ten owies jest po to, żeby przez te dwa tygodnie przynajmniej, bo te gołębie wyśluzowały przewód pokarmowy.
Mhm. I wtedy przechodzi już pan na okres lęgowy, to jak zmienia się system karmienia?
No, no znowu nie przechodzę, o, do dzisiaj daję owies, od jutra coś innego. Nie.
Mhm.
Jak już widzę, że się mi owies kończy, to wtedy z tych pięćdziesiąt procent przechodzę na dwadzieścia pięć procent, na dwadzieścia procent, a wchodzi mieszanka, wchodzi pszenica.
Okej. Czyli stopniowo.
Stopniowo przechodzę.
Mhm.
No i w tej chwili znowu już jestem na dwadzieścia pięć procent pszenica, jęczmień, siedemdziesiąt pięć procent mieszanka. Owsa już nie ma, już jest luty w tej chwili, już te gołębie zaczynają grać tak jak powinny, samce już są wesołe, samice zaczynają na ogonach jeździć.
Tak.
One już by chciały iść w porę, ale też trzeba powiedzieć, że jest pogoda. Mamy plus osiem, plus dziesięć stopni.
Tak, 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 to jest też fajna sprawa.
No to też, też te gołębie rajcuje ta pogoda.
Tak, mm, dokładnie.
No, no.